Siemano, witam u Wiecznie Głodnego. Jest dzisiaj tak wspaniała pogoda, że postanowiłem wyjechać na wieś, a skoro jestem na wsi, zrobię grilla i pokażę wam, jak zrobić świetne, męskie, mięsne szaszłyki. Muszę się spieszyć, bo jest taki upał, że nawet gdybym nie miał grilla, myślę, że szaszłyki i tak by się zrobiły. A więc tak, do dzisiejszego, do dzisiejszych szaszłyków użyję sobie dwóch rodzajów mięsa. Pierwsze jest to polędwica wieprzowa. Specjalnie do grilla wybrałem taki trochę tłuściejszy kawałek. Pokroję ją jedynie w paski. Nie dodaję żadnego tłuszczu, ze względu, że jest właśnie tłusta. Mięso doprawiam jedynie z pieprzem, sosem sojowym, pietruszką. Nie dodaję soli, ponieważ jest sos sojowy. I na koniec ząbek czosnku. Wszystko porządnie wymieszać. I to jest właśnie moje mięso dzisiejsze. Kolejne mięso, które sobie dzisiaj użyję, jest to mięso wołowe. Pokroiłem je w kostkę. I tutaj dodałem trochę tłuszczu, ponieważ mięso jest naprawdę chude, czyli dodaję trochę oleju rzepakowego. Do marynaty użyłem oczywiście sól, pieprz, ostra papryka prosto z Hiszpanii. Jest również tutaj taka przyprawa, nazywa się włoska, czyli taka mieszanka przypraw bardzo fajna, która nadaje się na grilla. Dodałem również trochę pietruszki. To są moje dwa mięsa. I teraz tak, zaczniemy od nabijania mięsa po prostu na patyki. Wieprzowinę specjalnie pokroiłem w paski, ponieważ nie chcę, żeby to były tradycyjne szaszłyki, a zrobię sobie takie trochę bardziej japońskie. Mięso wieprzowe celowo zostało pokrojone w paski, żeby właśnie wygląd tego szaszłyka był taki, jaki jest. Tak naprawdę nie ma tutaj żadnej filozofii. Ważne, żeby kupić sobie dobre mięso, bo cały smak to ma być mięso, a nie przyprawy. Mięso marynowałem około godziny. Proszę bardzo, tak oto w szybki sposób możemy sobie zrobić szaszłyki dla mężczyzn. Prawdziwe mięcho, nie ma żadnych warzyw, mimo że nie dodałem żadnej syfiastej jakiejś grillowej przyprawy. Aromat jest wspaniały. Proszę bardzo. Myślę, że dobry pomysł był z tym, żeby zrobić to mięso właśnie w paski, a nie w kostkę. Przez co mamy taką trochę różnorodność tych szaszłyków. Rewelacyjnie to wygląda. No powiem wam, pyszności, a już muchy. Zabiorę się za wołowinę i wołowina była pokrojona w grubą kostkę. Przełożę ją tylko pomidorem, bo jednak wołowina to trochę suchsze mięso. Kostka prawdziwego, pysznego, dobrego mięsa i kulka prawdziwego, dobrego pomidora z działki. Wszystkie warzywa, które obecnie teraz jem w sezonie sierpniowym, są z działki. Jeżeli macie okazję zrobić sobie swój ogródek działkowy, to nie zwlekajcie. Smak takich warzyw z działki w porównaniu do warzyw ze sklepu to w ogóle nie ma co porównywać. Mięsa pewnie też, ale Jeszcze swojej stajni nie posiadam. Proszę bardzo, aromatyczny, pyszny, szybki szaszłyk, którym zaskoczysz i znajomych, i samego siebie. Powiem wam, że dużo wygodniejsze i lepsze są te metalowe patyki od tych drewnianych. Kawałek porządnego mięsa, kawałek zdrowego pomidorka. Mój pierwszy film na dworze, ale powiem wam, że już podoba mi się ta opcja, ponieważ mogę wszystko wyrzucić dookoła siebie, jeżeli mi coś przeszkadza. Wszystkie łodygi, wszystkie jakieś śmieci. Mogę wszystko rzucić w bok i nie muszę się bawić w sprzątanie. Także jest opcja, że częściej będą takie filmy. W szczególności teraz, jak jest tak ciepło. I ostatnie mięso ląduje na szaszłyk. Miałem tutaj czterysta gramów wołowiny i około trzysta gramów mięsa wieprzowego. Jak widać, nie tylko ja mam smak na te szaszłyki. Szaszłyki gotowe. Szaszłyki gotowe, lecę z nimi na grilla. Oto nasz ognisko grill. Ognisko grill myślę, że ma odpowiednią temperaturę. Ula, ten mięsny jest mega ciężki. Et voilà. Szef wiecznie głodny poleca. A jeżeli jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę pod tym filmem, nie zapomnij. Nie zapomnij również nacisnąć dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi pysznościami. Proszę bardzo. Tutaj jeszcze tajemnicze ekspresowe cudo, którego zawartość kiedyś wam może pokażę. W oczekiwaniu na szaszłyki urządzam kurom zawody. No to wygrała chyba ta czarna. Czas smażenia dobiega końca. Zacznie się... O, dym. A. Patrząc na ten talerz, myślę, że białko dzisiejszego dnia na pewno mi się będzie zgadzać. Przepyszne szaszłyki, mam nadzieję, że są pyszne. Zjem dzisiaj z cukinią, którą również widzieliście na grillu. Poczekam jedynie, aż ostygnie i nie mogę doczekać się, aż zabiorę. Mmm, szaszłyki wieprzowe już wiem, że są rewelacyjne. Sprawdzę przy okazji te wołowe, już trochę ostygły. Mistrzostwo świata. Mmm, rewelka. Oh. Mmm. To co, ja zabrałem się za jedzenie, a z tobą widzę się przy kolejnym filmie. Pozdro!